Chcesz poczuć się pięknie i wyjątkowo? Odwiedź profesjonalne studio Urody Jacqueline w Wałbrzychu przy ulicy Kościuszki dwa. Oferujemy pełen zakres najwyższej jakości usług fryzjerskich, kosmetycznych, stylizacji paznokci oraz solarium. Nasi styliści zadbają o Twoje włosy, cerę, dłonie i stopy, kreując Twój wizerunek odpowiedni do typu urody, temperamentu, stylu bycia. Nasze wieloletnie doświadczenie, nieustanne szkolenia oraz pasja pozwalają nam sprostać każdemu przedsięwzięciu oraz zaspokoić najbardziej wyszukane gusta. Pracujemy na profesjonalnych kosmetykach renomowanych firm, a wszystko to w nowoczesnych wnętrzach z relaksującą atmosferą, przyjemnym tłem muzycznym i wyśmienitą kawą. Zapraszamy!
Alba Dolny Śląsk. Ekologia, nowoczesny sprzęt, profesjonalizm. Doradztwo w zakresie gospodarki odpadami, także przemysłowymi. Szeroka oferta pojemników i kontenerów. Transport i selektywna zbiórka odpadów. Zimowe i letnie utrzymanie dróg. Stacja kontroli pojazdów. Dbaj o środowisko naturalne razem z nami. Alba Dolny Śląsk.
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Miasto Wałbrzych i agencja koncertowa Applause Planet zapraszają na koncert legendarnego wokalisty zespołu Marillion. Fish w ramach europejskiej trasy koncertowej wystąpi siedemnastego października w hali wałbrzyskiego Osiru.
Lavender's blue, daily, daily, lavender's green.
Fish siedemnastego października, Wałbrzych, hala Osir. Patronat medialny koncertu Telewizja Twoja.
Monika Sułkowska-Obiedzińska, witam Państwa i zapraszam na informacje.
Blisko pół tysiąca propozycji zatrudnienia ma do zaoferowania Powiatowy Urząd Pracy w Wałbrzychu. Placówka dysponuje również funduszami na założenie działalności gospodarczej oraz na szkolenia i warsztaty. Od września rozpoczyna się okres wzmożonej aktywności osób poszukujących stałego zatrudnienia w rejonie. Wraz z końcem wakacji oraz zamknięciem okresu prac sezonowych Powiatowy Urząd Pracy obserwuje coroczny wzrost liczby osób rejestrujących się w placówce.
Jak na razie jeszcze takich wzmożonych rejestracji nie, nie widzimy. Przypuszczamy, że od września już będą rejestrować się w większych ilościach przede wszystkim absolwenci.
W ofercie urzędu znajduje się obecnie około pół tysiąca propozycji zatrudnienia dla osób z powiatu wałbrzyskiego. Praca dotyczy między innymi branży handlowej, gastronomicznej oraz produkcyjnej. Pracodawcy preferują jednak osoby mające doświadczenie w swoim fachu. Nie brakuje ofert dla absolwentów szkół technicznych i zawodowych, którzy posiadają odbyte praktyki bądź staże zawodowe.
Z obserwacji widzimy, że są bardzo poszukiwani, ale fachowcy w branżach tych tak zwanych twardych, jak dekarz, blacharz, zbrojarz, osoby związane z robotami drogowymi, czy też z działalnością ceramiczną.
P U P wciąż przyjmuje również wnioski o dofinansowanie powstających działalności gospodarczych. Dla osób zakładających firmę istnieją dwa źródła finansowania: z Funduszu Pracy bądź z wykorzystaniem środków unijnych. W ofercie urzędu znajdują się także szkolenia indywidualne podnoszące kwalifikacje zawodowe, skierowane głównie do osób przed trzydziestym rokiem życia.
Dzisiaj ten order uśmiechu od nas wszystkich dostaje ciocia Dorota.
Ciocia Dorota, czyli Dorota Barańska, która dzieciom i nie tylko niesie pomoc od zawsze.
Uwaga, uwaga, uwaga! Wszystkim razem i każdemu z osobna wiadomym się czyni, że ciocia Dorota Barańska w dniu dzisiejszym otrzymuje od wszystkich dzieci z domu dziecka Order Uśmiechu. Dzieci postanowiły, że ciocia Dorota może i powinna zostać kawalerem tego znamienitego orderu.
Do samego dna. Pani Doroto.
Tym razem wielkie serce i wspaniałą postawę Doroty Barańskiej doceniły dzieci z Wałbrzyskiego Domu Dziecka. Żadna nagroda czy medal tak nie cieszy, jak dany od samych dzieci.
Sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
Niech żyje nam! A kto? Ciocia Dorota!
Po nadaniu Orderu Uśmiechu rozpoczęły się gry, zabawy i niespodzianki dla wszystkich dzieci. Były występy, była sportowa rywalizacja i mnóstwo muzyki. W trakcie zabawy organizatorzy przygotowali smaczne potrawy upieczone na grillu i każdy uczestnik mógł nieco się posilić, aby sprostać dalszym emocjom i niespodziankom. A tych nie było końca. Po zmaganiach na świeżym powietrzu dzieci na chwilę przeniosły się do kręgielni, by tam spróbować swoich sił. A potem kolejna niespodzianka.
Przyjechali do nas panowie strażacy z naszej komendy wałbrzyskiej Straży Pożarnej.
A jak już wszystkie dzieci ochłonęły po tak wielu atrakcjach, to przyszedł czas na drobne prezenty.
A pan do kolejki.
Wszystko co piękne niestety nie trwa wiecznie i rozstania nadszedł czas. Następny Dzień Dziecka już za rok.
Trwa termomodernizacja wałbrzyskiego magistratu. W ramach prac zostanie wymienione poszycie dachowe, stropy na poddaszu oraz stolarka okienna. Inwestycja zakłada także renowację zabytkowych witraży oraz remont instalacji centralnego ogrzewania. Prace w wałbrzyskim magistracie są już na półmetku. Inwestycja okazała się jednak bardziej skomplikowana niż to początkowo zakładano. Wszystko za sprawą spróchniałych krokwi budynku.
Spodziewaliśmy się dobrego stanu ze względu na to, że odkryte belki są no, dobre, jednakże te, te, które były zakryte czy tynkiem, czy, czy, czy sufitem, okazały się zupełnie przegnite w większości i dlatego też o wiele więcej będzie wymienianych tych belek niż było zaplanowane w projekcie.
W ramach inwestycji planowane są również drobne prace remontowe wokół samego magistratu. Dotyczy to dalszej naprawy muru oporowego znajdującego się za wałbrzyskim ratuszem. Mieszkańcy i turyści będą mogli skorzystać także z toalety publicznej przy ulicy Kopernika.
Mamy już zaprojektowane i, i niedługo będzie ruszać przetarg na, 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 na wyremontowanie, przygotowanie obiektu za ratuszem, czyli Kopernika jeden, to jest taki dotąd punkt ksero, zostanie zamieniony na ubikację dostępną publicznie.
Zakończenie inwestycji planowane jest na przełom października i listopada bieżącego roku. Prace remontowe nie powinny ograniczyć dostępności magistratu dla petentów urzędu.
Minimum sto pięćdziesiąt złotych na same podręczniki muszą wydać rodzice, których dzieci rozpoczynają naukę w szkole podstawowej. Do tego trzeba doliczyć przybory takie jak piórnik, plecak oraz ubezpieczenie szkolne. Średnio na jedno dziecko rodzic musi przeznaczyć od trzystu nawet do pięciuset złotych. Po raz kolejny rusza program dofinansowujący wyprawkę szkolną. W tym roku do rozdysponowania jest aż sto osiemdziesiąt milionów złotych. Ze względu na nową podstawę programową w wielu klasach niemożliwy jest zakup starych podręczników. Kupno nowych to ogromne obciążenie dla domowego budżetu. W tym roku rząd na dofinansowanie kosztów zakupu podręczników przeznaczy aż sto osiemdziesiąt milionów złotych. Jest to o pięćdziesiąt dwa miliony złotych więcej niż w roku ubiegłym. Program obejmuje ponad pięćset siedemdziesiąt tysięcy uczniów. O wsparcie mogą się starać rodziny, w których dzieci rozpoczynają naukę w klasie pierwszej szkoły podstawowej oraz odpowiedniej klasie szkoły artystycznej, a dochód na jedną osobę w rodzinie nie przekracza kwoty pięciuset trzydziestu dziewięciu złotych netto. Dla uczniów pozostałych klas objętych programem jest to dochód nieprzekraczający czterystu pięćdziesięciu sześciu złotych netto na osobę w rodzinie. Uczniowie niepełnosprawni mają prawo ubiegać się o dofinansowanie w programie bez względu na wysokość zarobków. Termin składania wniosków mija już szóstego września. Odpowiednie dokumenty dostępne są w sekretariatach szkół.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.
Miasto Wałbrzych i agencja koncertowa Applause Planet zapraszają na koncert legendarnego wokalisty zespołu Marillion. Fish w ramach europejskiej trasy koncertowej wystąpi siedemnastego października w hali Wałbrzyskiego Osiru.
Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. For your love.
Fish siedemnastego października, Wałbrzych, hala Osir. Patronat medialny koncertu Telewizja Twoja.